Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku GTA San Andreas. Lecimy z kolejną misją. Wysoka stawka, lowridery.
Hey, CJ, you made it.
What's the business?
Hey, Carl.
Hey, baby.
Nice ride, man. That's no carucha. You sure you want to risk that, baby?
Yeah, I'm sure. How much they talking about?
It's hard cash or your pink slip in the pot. Con safos, eh. Then you pull up and race. The first past the post wins. Con chota, sin chota.
Okay, for sure. I'm down.
Hey, watch out, CJ. These boys don't like to lose, eh?
Yeah, well, me either.
Follow me to the race, dude.
<sighs> No dobra, lecimy na ten wyścig piękny. Nie lubię wyścigu, bo jak widzicie, moje kierowanie pojazdami w GTA jest słabe, bardzo słabe.
Keep up, Holmes.
No ale dobra, jedziemy na ten wyścig, bo to jest misja, więc trzeba to zrobić.
Not far now, eh?
Come on, Carl, follow us.
Man, you gotta love that record right there.
Już przecież jadę.
Cypher You not know it, man. That's the hottest record on the street right now.
You're almost there, Carl.
Of course, you're gonna hear it. Radio Los Santos, the way we do it.
Cyk. Dobra, byle wygrać ten wyścig. Może się uda jakimś cudem.
Oh, man.
Jezu, ale... Nie. To, co tu się dzieje, to przechodzi ludzkie pojęcie.
Check it out, y'all. You're tuning in to Radio Los Santos with me, your man Julio G. Of course, I'm playing nothing but the hottest in gangster rap.
A, mam was, gnoje.
Drive-by. Y'all know Radio Los Santos, 24/7, 365. The rap never stops. We never stop representing that West Coast. We gonna do it for life.
Dobrze. Prowadzę i oby to utrzymać tylko.
Let's get back to what we do here, and that is music, all right? We're gonna hit you with this brand new record.
Aha.
I hope you like it, because I do, and you better like it too.
Już utrzymałeś.
So kick it off on Radio Los Santos.
Dobra, powoli. Dobra, jeszcze parę zakrętów tu mamy. I cyk. I prosta, dobra, prosta. Przyspieszamy i udało się, patrzcie, cud. Nad Wisłą. Tun, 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 tun. No i dobra, wracamy. A oni dopiero dojeżdżają. Ładnie mi poszło, nie powiem.
You got enough weed to fix this?
Dobra, jedziemy do zapisu. Tu jest OG, to nie. Bo ja znając życie, misję z OG teraz bym zepsuł. O Jezusie. To auto tak się źle prowadzi. O matka. Dobra.
What kind of license you got? A fishing license?
Dobra, spieprzyć trzeba, bo policja oczywiście już się musiała wtrącić. Do tego, no dobra. Cyk, cyk. I znowu jedziemy. Przez pół miasta musimy się przebić, kurde.
You out your mind?
Żeby do zapisu dojechać. Jeszcze ci naprawdę kierowcy pseudo nie pomagają.
You get out much?
Jeszcze balasi na to wszystko się tu pierdzielają. Tam, gdzie nie potrzeba.
Julio G, Radio Los Santos, like I told y'all, the Lynch Mob, Gorillas in the Mist, one of my favorite records, man.
Dobra, jedziemy do zapisu. Może to auto jeszcze wytrzyma parę sekund. Oby. Dobra, i tu jest zjazd. Wolno. Cyk.
On with the
No i dobra. Auto wytrzymało.
Use your motherfucking eyes next time.
O dziwo. No ale teraz chcemy zapis zrobić. Cyk. I cy... Nie, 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 nie. Patrz, jak się dobrze złożyło. Cezaro na Cezarze będzie zapisane, no. Tego żem się też nie spodziewał. Ale dalej myszka mi nie działa, nie wiadomo z dupy czemu.
Nearly finished that, man. Damn. Hey, this that fire.
Co to jest z tą grą, że po prostu zacina się momentami myszka i w ogóle... O, teraz działa. Co tam na misję tu zostało jeszcze? Ciekawy jestem. Mapa. Big Smoke i OG chyba tylko w tej chwili. No ale w pierwszej kolejności to ja bym się wybrał tutaj na siłownię. Mógłbym się przejechać na tą siłownię zresztą.
Dobra, przebiegnę się może.
Susupoki.
O, ten kastel może wezmę w końcu? Jest. On tu już leży od dłuższego czasu. A myszka jak się nie naprawiła, tak się nie naprawiła. Nie działa po prostu. Nie wiem czemu. Dobra, przebiegniemy jedynie chwilę, tak. Nie rozumiem tej myszki, dlaczego ona tak się zacina momentami. To chyba błąd w grze jakiś jest, no bo... O, teraz się naprawiła nagle. Tu na narożniku, na następnym jest. Tom, to dom. No i dobra. Idziemy, poćwiczymy coś.
You don't lay a glove on me.
Tu poćwiczymy na pewno, aby rozpocząć.
Come on, I can take it.
Dajmy takie za 70, zobaczymy, co tu się stanie.
Use your right. That's it. Keep breathing.
Ciekawe, czy 10 zrobię.
Think you can take me, huh?
9, 10 już jest.
Don't leave yourself open.
11, 12, 13, 14, proszę, 15.
You gotta follow through with the uppercut.
15, 20, jest.
Don't make me mad.
Dobra. Teraz na rowerek trzeba będzie wsiąść.
I'm not gonna hurt you.
Który damy? A szósty dajmy poziom.
Try and build up a confidence.
Ciekawe, czy dam radę.
Watch the uppercut.
Ile muszę przejechać, tak? Tłuszczu już w ogóle nie mam.
Keep your fists up and together.
A wytrzymałość rośnie.
Use your jab to get the range. Keep it up.
Dobra. Jest. Może nowe ciosy jakieś się nauczę, co?
Hey, you want to go around with me?
I ain't pulling any punches.
Nie, nie masz nowych ciosów.
Suit yourself, Holmes, but the streets are mean, dude.
Watch your opponent's eyes.
Dobra. To chyba będzie na tyle na razie w tym odcinku. Będę się z wami żegnał teraz. Poczekajcie, może przebiegnę się chociaż do tego, do zapisu jeszcze.
Dobra, biegniemy. Zapiszemy jeszcze grę po tym treningu i będziemy kończyć ten odcinek. Panie policjancie, co pan tu robi? Jak stat nasze, no szacunek mały, wytrzymałość w miarę, muskulatura urosła tuż i atrakcyjność, Jezu. Na razie na sportowo chodzimy. I robimy zapis. Cyk. Tu jest zapisik. Tutaj na tym oczywiście, no. No dobra, no i w tym momencie żegnam się z wami. Dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się. Na razie, papa. Pa. Hej!